Siema, siema. Jeszcze rzutem na taśmę przed wyjazdem myję przyczepę tu sąsiadowi. Ładnie. Trzeba oddać przyczepę czyściutką. Nie ma to tamto. O, już z tej strony umyta. Podłoga umyta. Jeszcze z tamtej strony zamknę burtę. I ten. I będziemy mogli już jechać mu zawieźć. A, jeszcze mu tutaj trójkącik przykręcę. Pokażę wam, mam tutaj trójkącik. No, major już też czeka na mycie. Muszę pomyć traktory. O, zobaczcie. A tu mam nowy trójkącik. Także zaraz mu tutaj do tej przyczepy przykręcimy, bo dziad jeździ bez trójkąta. No, o, zobaczcie. Ale pasuje ładnie, nie? Troszkę damy go tam wyżej, no elegancko będzie teraz. Nówka funkcja, rejestrację odkręcił, żeby w lesie nie zgubić. No i to tak. No. Także no, później przyjadę to czterdziestkę i, i majora umyjemy. To to potem, na razie. No, burta już umyta. Zobaczcie, jaki syf. Koła ufajdane, bębny całe, wszystko tam, resory. Wszystko jest w błocie. Trzeba to ładnie umyć. Chłopakowi oddać, żeby było czyste. Czysta ona nie była, ale ja oddaję, żeby była czysta. No. Niestety, tak powinno się robić. I pamiętajcie, róbcie tak, jak pożyczacie coś od kogoś, od sąsiada czy od kogoś, to róbcie tak, oddajcie sprzęt w takim stanie, jaki byście wy chcieli, żeby wam oddali, jak pożyczylibyście komuś lub pomogli w czymś, nie? To jest pierwsza zasada taka, nie? No, umyjemy ładniej. Zaraz będziemy odwozić. Ech. No i zobaczcie, zobaczcie sami, jak ładnie, jak ładnie to teraz wygląda, nie? Taka przyczepa z trójkątem. Elegancko. No, niech ma chłopak. Teraz tak, tu mu koło zrobiłem też, bo ja ją wziąłem na kapciu, napompowałem tyle, ile trzeba, żeby przyjechać do siebie na podwórko. I to koło żeśmy robili, nie? No, ale jest zrobione. I zapasówkę żeśmy wzięli. To teraz mu tu zapasówkę wrzucę na razie na dyszel, bo miał luzem na przyczepie. Wziąłem sobie w razie W, gdyby się coś gdzieś wydarzyło, to na razie sobie tu na dyszel wrzucę i jadę mu to odwieźć, nie? No, także Tak to wygląda, moi drodzy. No i później będziemy myć traktory. Majorka i, i czterdziestkę. Trzeba dobrze żyć z ludźmi. Zawsze tego zdania byłem i, i będę zawsze pomagać ludziom sobie nawzajem. Trzeba też z sąsiadami dobrze żyć, wiadomo, nie? <clears throat> Bo to jest potrzebne. Nie wszystkie maszyny też człowiek ma, nie wszystkie, ja mam tylko przyczepę, kibitkę. No, także, a, a w sumie trzy przyczepy były, nie? Także miałem od... Dzięki Andrzej za pożyczenie przyczepy. Zdrowia dla was tam, no. Także najlepszego. Dobra, jedziemy oddawać. No i już mamy umyte sprzęciory. Ładnie. Czterdziecha. No. Majorek umyty. Także spoko. Możemy teraz jechać. Możemy teraz już jechać pod kocyk z nimi. O, no super. O. Tak się oto to prezentuje. No, zamykamy. No, a tutaj tak to wygląda. O. Zamykamy. No. No i tym akcentem będziemy kończyć. No, czterdziecha ładnie wygląda. Umyta, tak. Super. Zawsze po jakichś akcjach czy po czymś to opłukuję traktory, myję i potem ładnie parkuję pod wiatą. No, majorek też. No to tyle. To co, tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. No. Kończymy ten odcinek. Życzę Wam dużo zdrówka, tego co najlepsze. Jeszcze raz pomyślności. Cześć.